Siemka wszystkim, idę akurat z psem na spacer. <laughs> Pamiętacie Tofika z różnych zdjęć. I dostałem pytanie, dzisiaj odpowiem znowuż o hejcie. No słuchajcie, no pytanie było konkretne, bo jak pomóc ofierze hejtu? Super, że chcecie pomóc. Ja bym też się zapytał, bo o tym można moje inne filmiki poglądać, przeszukajcie. Ale ja bym się zapytał, jak można pomóc ofiarom, wróć sprawcom hejtu. Dlaczego to jest ważne? Zobaczcie, każdy patrzy na świat przez jakiś swój pryzmat. Pryzmat, jak wiemy, załamuje światło, więc każdy odbiera rzeczywistość w taki sposób, w jaki potrafi. I teraz, jeżeli skoncentrujemy się na tym, co nas otacza, to zobaczcie, ktoś może o mnie na przykład, bo czepnę się siebie, mówić różne, różne dziwne rzeczy, dziwne, nie dziwne, ale to okej, to jest jego opinia na mój temat. Natomiast dlaczego ja powiedziałem, żeby hejterom pomagać? Zobaczcie, nie wiem, czy oglądaliście, ja ostatnio oglądałem taki film, co ludzie powiedzą, tam jest taka Hiacynta Bukiet. Jest troszkę przewrażliwiona na swoim punkcie, na punkcie, co o niej ludzie inni myślą i na temat świata, jaki ją otacza. Musi mieć wszystko naj, musi wszystkim się pokazać, że jest naj. I wygląda to mega karykaturalnie. Oglądałem odcinek dosłownie wczoraj na powtórkach, bo sobie to nagrywam, ten serial. Chodź, Tofik. I tam był odcinek, że ona wstydziła się jakiś tam, że jej siostra strój bardzo taki erotyczny dała i nie chciała, żeby pani jakaś tam ją poznała. To kucnęła pod drzwiami i udawała obcokrajowca, żeby gdzieś tam nie wyszło, to jest ona. Czyli to jest poczucie wstydu, poczucie takiego wewnętrznego zażenowania, że ktoś może o mnie pomyśleć nie tak, jak ja bym tego oczekiwał. I teraz hejter bardzo często podszywa się pod kogoś albo zakłada fikcyjne konta i jakby niektórzy starają się ustalić, kim jest hejter, tylko po co? To jest osoba, która podszywa się pod fikcyjne konto, które ma fikcyjne konta przeważnie. Czyli najprościej mówiąc jest to osoba, która wie, że robi źle albo wie, że robi głupotę, oceniając zachowanie nie człowieka. Więc żeby nikt nie pomyślał, że to ona tak mówi, przecież ona by tak nie powiedziała, no to zakłada sobie fałszywą tożsamość i oni oczywiście dobrze powiedzą, to jest taka prawilna osoba, taka wiecie, wow, wow, takie, nie? Natomiast na dobrą sprawę to jest osoba, która wstydzi się swojego stanowiska albo, i tutaj dojdźmy do drugiego stanowiska hejtu, drugiego rodzaju hejtu, osoby, które się boją. Hejt jest to walka, tak? Jest to walka, jest to, jeżeli podszywamy się pod fikcyjne konta, to też jest ucieczka, ponieważ boimy się siebie, boimy się tego, co mamy w głowie, albo nie chcemy, żeby ktoś pomyślał o nas, tak jak mówiłem, że mamy to w głowie. Więc z tej strony patrząc, hejter to jest osoba, która się boi. Czyli mamy osobę, która się boi i która się wstydzi.
To nie powinniśmy tak sobie pomóc? <laughs> Nie? Zobaczcie, bardzo dużo jest hejtów teraz, czy w internecie, czy jeżeli się skoncentrujemy nawet gdzieś tam na grupach, kształcenie zdalne też swoje dorzuciło do tego. My nawet będziemy gdzieś tam szykowali jakąś akcję na temat hejtu ogólnopolską być może nawet, ale zobaczcie, że zabawa cała polega na tym, że my tak bardzo boimy się naszej reakcji na to, co ludzie powiedzą. My tak bardzo boimy się tego, co ludzie o nas pomyślą, że przestajemy być sobą, specjalnie udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, byle tylko nie pomyśleli o mnie źle. Mówiąc najprościej na świecie, ja jestem Leszek Dowgiałło, <laughs> miło mi. Założę sobie konto, nie wiem, Jasiek Stasiek i zacznę z tego konta obrażać inne osoby. Co mi to da? No ja wyleję żółć, jaka jest we mnie, tak? Czyli to będzie moja ucieczka. Tak? Niektórzy sięgają po alkohol, niektórzy sięgają po, nie wiem, po próby samobójcze, a niektórzy po prostu hejtują, tak? Czy to jest osoba troszkę słaba, którą należy wesprzeć, ponieważ jeżeli ja nie napiszę komentarza jako Leszek Dowgiałło, jako Jasiek Stasiek, czy inaczej się nazwę, no to automatycznie przecież to nie ja. Ja będę chodził, to mówię, to ja nie wiem, kto tu jest, nie? Wiecie, żeby nikt nie pomyślał, że to ja takie <laughs> głupoty wypisuję, że ja jestem w stanie się poniżyć, ponieważ jeżeli załóżmy jestem, nie wiem, dyrektorem, piastuję jakąś funkcję, czy to w jakiejś organizacji, czy gdziekolwiek indziej, no to przecież mi nie wypada obrażać ludzi, bo co inni powiedzą. Natomiast jeżeli ja nazwę się Jasiek Stasiek, no to przecież nie ja. I nikt się nie domyśli, <laughs> tak, że takie rzeczy robię ja i tak to będzie wyglądało. Więc zobaczcie, mamy tu już dwie grupy osób. Pierwsza, znaczy jedną grupę osób, tak? To jest wstyd i to jest strach. Tak jak mówiłem, osobom, które się wstydzą, osoby, które się boją, to są osoby, które mają może problemy z własną samooceną, mają problem z własnymi myślami, ale przede wszystkim z akceptacją tego, co je otacza. Dlaczego tak się dzieje? Zobaczcie, patrząc na to, nie wiem, przez znaczniki rodzinne, przez wyznaczniki rodzinne, przez to, z jakich domów pochodzimy i tak dalej, mamy jakiś bagaż, czyli jakiś pryzmat, przez który patrzymy. Jeżeli moi rodzice cały czas mówili mi, co ludzie powiedzą, to dla mnie będzie to znaczące. Jeżeli cały czas ludzie mówili mi, że rodzice mówili mi, że jestem lepszy niż inni, to będę narcyzem, który nie uszanuje człowieka, ale też nie będę mógł pokazać, że jestem lepszy, że jestem, przepraszam, gorszy od innych, więc będę też hejtował pod przykrywką. <laughs> Tak, będę tajnym agentem hejtu. I zobaczcie, idąc tym tokiem rozumowania, dlatego właśnie uważam, że hejterom też należy się wsparcie. Ofiary hejtu jasne, hejt potrafi zabić, tak? 50% ponad nawet według niektórych szacunków ofiar samobójstw to jest właśnie gdzieś tam cyberprzestrzeń, nie? Czyli jest to bardzo, bardzo duża moc.
I teraz zobaczcie, ja jako Leszek Dowgiałło nie zabiję, ale jako Jasiek Stasiek, czemu by nie? No bo przecież to nie ja. I ta pseudo-pozorna anonimowość, o której tutaj mówimy, bardzo fajnie, bardzo też karykaturalnie pokazuje ludzkie osobowości. Czy biorę pod uwagę hejt? Znaczy ja nie uważam, że hejt tak do końca istnieje w takim rozumowaniu, jak my mamy do czynienia na co dzień, nie? Jeżeli ktoś mówi o mnie jakieś rzeczy, to jest jego opinia. I teraz znowuż, jeżeli ja mam poczucie własnej wartości, jeżeli ja wiem, o co w życiu chodzi, no to traktuję to jako opinię ludzi. Każdy ma prawo napisać, czy powinien, czy nie powinien. To jest on i to jest jego opinia. Tak kiedyś ktoś na YouTubie moim jakiś komentarz napisał brzydki. Wysłałem serduszko, bo podziękowałem tej osobie, że mimo tego, że jej się ta treść nie podobała, jednak 10 minut poświęciła i spędziła ze mną ten czas. I nawet spędziła tego czasu więcej, ponieważ napisała komentarz, nie? I ja nie potrzebuję hejtu, ja nie potrzebuję uciekać, ja nie potrzebuję gdzieś tam walczyć, bo po co? Jaki to ma sens, jaki to ma cel, że ja będę z kimś walczył? To jest strata energii, tak, którą można przerobić na coś innego. I teraz zobaczcie, sprawcy hejtu to są osoby, tak jak też dzisiaj miałem konwersację na Facebooku z jednym ludkiem bardzo fajnym, fikcyjne konta. I to jest, a kto to może być? Co mnie to obchodzi? Co mnie to obchodzi? Ktoś, zobaczcie, szarga swoje emocje. Ktoś nakręca się, tak? Jego emocje gdzieś tam mają wyhamowanie. Taki ktoś może zastopować nawet emocjonalnie i nie rozwinąć się emocjonalnie, ponieważ cały czas będzie żył cudzym życiem, a tak na dobrą sprawę każdy ma swoje i porównywać ich nie należy. Także no, to jest moje stanowisko, tak? Jeżeli ktoś myśli, że jestem fajny, super. Jeżeli ktoś myśli, że jestem głupi, super, nie? Jeżeli ktoś myśli, że to okej. Są twoje myśli, <laughs> tak? To są twoje myśli, ja nie będę cierpiał z powodu cudzych myśli, bo mi szkoda mojej energii. Nie? To jest tak samo jak kiedyś mój kolega Adam, wujek Porada w jednym z filmików powiedział bardzo fajną rzecz. Jeżeli ja cię lubię, bo ty mnie lubisz, to jest deal. Tak? I ty mnie przestajesz lubić, to ja cię przestaję lubić. Bo deal się kończy, tak? Umowa taka jak umowa kupna sprzedaży. Nie no, jeżeli człowiek, no. Jeżeli ja cię lubię, to cię lubię. <laughs> Jeżeli ty mnie nie lubisz, ja cię dalej lubię. <laughs> Cieszę się nawet, że jesteś, nie? I jakby to jest może nie tyle, że jakaś tam ściana, że hejter tego nie przeskoczy, ale jeżeli byśmy chcieli, takie stare powiedzenie, babcia moja mawiała, jeżeli chce się psa uderzyć, zawsze się kija znajdzie, nie? Zobaczcie, nie ma ludzi idealnych. I w momencie, kiedy zabieramy sobie to, że jesteśmy tylko i wyłącznie omylnymi istotami ludzkimi, zaczynają się problemy. Ja mam prawo do błędu, słuchajcie. Każdy ma. Ja mam prawo się pomylić, ja mam prawo podjąć złą decyzję. Każdy ma takie prawo. Ba, każdy z tego korzysta. Tylko nie każdy się też przyznaje do tego i jak podejmie złą decyzję, to na przykład stara się to jakoś ukryć.
Ale to już jest temat innej dysputy, nie? Innego mojego... Ej, Tofiku, pies mnie smycz ciągnie. I teraz zobaczcie, jeżeli poświęcimy czas na to, żeby zadbać o siebie, nie jest to egoizm. Dbanie o siebie jest kluczowe. Bo jeżeli ja dbam o siebie, to ja nie pozwolę, żeby opinia innych osób zrujnowała mój spokój. I tu nie chodzi o takie, wiecie, jak memy są, nie? Że braci się nie traci, a jak traci, to nie braci i tak dalej. Kompletnie nie o to chodzi. To chodzi o to, że ja się czuję dobrze ze sobą, ze swoją rodziną, ze swoim gronem, to ja to tworzę, nie? To miejsce na świecie jest właśnie moje i jeżeli ktoś będzie chciał zabrać mój spokój, ja nie będę walczył, bo on mi zabierze ten spokój. Jeżeli tak o mnie myślisz, super, cieszy mnie to, bo są twoje myśli. Tak. Ewentualnie, tak jak to kiedyś mój pan profesor od psychologii <laughs> mówił, to będzie twój wrzód na żołądku albo rak wątroby. I teraz zobaczcie, to my nadajemy sens wypowiedziom innych ludzi. Czyli jeżeli ktoś powie o mnie coś, to ja nadaję temu sens. To ja swoim zachowaniem pokazuję, czy to, mówiąc tą nomenklaturą, jest hejt, czy to nie jest hejt. Nie? To ja decyduję. I teraz jeżeli będę się nadmiernie przejmował opinią innych ludzi, to na dobrą sprawę ja nigdy nie wypracuję siebie. Jeżeli ja wypracuję siebie, <laughs> na dobrą sprawę nigdy nie będzie mnie obchodziła w tym znaczeniu opinia innych ludzi. Oczywiście słucham innych ludzi, bo nie chodzi o to, żeby się zadufać w sobie, tylko opinia innych ludzi może nas ukierować na większe dbanie o siebie, a nigdy nie może nakierować nas na to, że pod pręgierzem opinii my gdzieś tam jakieś swoje wartości stracimy, zdanie zmienimy, chyba że ktoś nas do tego przekona, ale nie pod jarzmem strachu. To jest tak, jakby ktoś tam przyłożył broń do głowy i kazał zmienić zdanie. To jest przestępstwo. Jeżeli ktoś takimi sposobami stara się to zrobić, to jest przestępstwo, nie? I zobaczcie to, co mówiłem przed chwilą, my nadajemy temu sens. Tylko i wyłącznie. Nie? I to ja będę cały czas z uporem maniaka potwierdzał. To, co myślą o nas inni ludzie, to są myśli innych ludzi. Ważne jest to, co my o sobie myślimy. Bo my ze sobą jesteśmy cały czas, pamiętajcie, a z innymi ludźmi jesteśmy tylko okresowo. Więc dbajmy o tą osobę, z którą jesteśmy od narodzin aż po grób, a nie o te, co pokazują się i znikają po chwili. Trzymajcie się, ja idę dalej na spacer, jeszcze 4 km, 6 już za mną. <laughs> Także trzymajcie się ciepło, słuchajcie, pozdrawiam Was, jak jakieś pytania, piszcie, będę odpowiadał. Miłych wakacji i miłego wszystkiego. Cześć ludziska, lubię Was.